Dzień dobry, witajcie serdecznie z tej strony Shrimp Time, a my, moi drodzy, ruszamy trochę z zapomnianą serią, z czymś, czego bardzo, ale to bardzo dawno nie nagrywałem. Ruszamy z Q and A, więc yy, z uwagi na to, moi drodzy, że rok nie było tej serii niemalże, yy, pod tym filmem rzucajcie aktualne pytania, natomiast dzisiaj odpowiem na pytania, które zadaliście pod ostatnim Q and A. Mam nadzieję, że jeszcze ci, którzy zadawali te pytania, nie oglądają. A zanim przejdziemy, słuchajcie, oglądajcie film uważnie, oglądajcie film do końca i oglądajcie film jako pierwsi, ponieważ w trakcie filmu będzie do ugrania kodzik na paczkę pięciu sztuk Lubao za złotówkę plus koszt wysyłki. Kto pierwszy użyje kod na sklepie, ten wygrywa, więc w mojej ocenie bardzo fajna zabawa w ten sposób. Dziękuję za to, że jesteście, za to, że mnie wspieracie i za to, że oglądacie te filmy. Więc powodzenia dla wszystkich, a my przechodzimy do pytań. Użytkownik siedemdziesiąt trzy Jac napisał, co podnosi przewodność wody? Leję R O około dwieście pięćdziesiąt mikrosiemensów, a na drugi dzień mam czterysta. Czy to wina podłoża, żwirek czy roślin? Yy, słuchaj Jac, po pierwsze pytanie, czy lejesz do zerowej wody, no bo to jest pytanie, jakie masz parametry wstępnie w zbiorniku. Yy, możliwe, że masz wysoką wodę, yy, wysoką przewodność. Po drugie, pamiętaj, że podnosić przewodność wody w Twoim zbiorniku zawsze będzie parowanie wody, czyli z dnia na dzień, jak ta woda paruje, zostaje więcej soli mineralnych i yy, ta woda się podnosi. Kolejną taką istotną rzeczą, o której trzeba pamiętać, to jest to, że jeżeli na przykład stosujesz sole w proszku, to jeżeli je rozpuszczasz szybko, czyli w jedną godzinę na przykład, to te sole mogą być nie do końca rozpuszczone i wskazanie, które robisz w wodzie R O, może być błędne. A poza tym przewodność wody podnosi Ci w zbiorniku praktycznie wszystko. Każdy pokarm, każdy suplement, każda substancja, jaką wrzucisz do zbiornika, może Ci podnosić przewodność wody. Dlatego czym dłużej ten zbiornik funkcjonuje, czym bardziej jest starszy, czym więcej karmisz, masz więcej krewetek, roślin i tam i tak dalej, tym ta przewodność będzie wyższa. Dlatego o tym trzeba pamiętać, robiąc podmiany. Czasem trzeba to korygować, yy, czasem nie, aczkolwiek no tutaj jest dość duży, dość duży skok. Jeżeli to jest żwirek kwarcowy, to on Ci nie powinien oddawać przewodności do wody. Marcelo, jak rozpoznać, czy krewetka jest chora lub ma kończyć swój żywot?
Generalnie jest to trudne pytanie, ponieważ musiałbym tak naprawdę omówić szereg, dość dużą ilość chorób. Warto sobie sprawdzić w internecie, jak wygląda pleśniawka, jak wyglądają przyrwy, jak y, wygląda green fungus, y, jak wygląda choroba porcelanowa i infekcja bakteryjna u krewetek. Ja tego Wam tutaj nie pokażę, ponieważ nie z każdą z tych chorób y, miałem do czynienia, nie z każdą, y, nie, nie każdą mam udokumentowaną. Natomiast ta krewetka będzie wyglądać nietypowo. Jeżeli w internecie zobaczysz sobie objawy tych wszystkich różnych chorób, to myślę, że bardzo łatwo rozpoznasz, że krewetka jest chora. Natomiast to, co Ci mogę powiedzieć, odpowiedzieć na to pytanie, co wydaje mi się taką dość przydatną wiedzą, to jest w jaki sposób generalnie rozpoznać w zbiorniku, że z krewetkami jest coś nie tak. I najprostsza forma jest taka, że widzisz małą aktywność krewetek. Jeżeli krewetki nie żerują, nie chodzą po zbiorniku, nie są aktywne, jak wrzucasz pokarm, a nie masz przekarmionego zbiornika, krewetki nie atakują tego pokarmu, to oznacza, że dzieje się coś nie tak w tym zbiorniku i to nakazuje zweryfikować bardziej stan zbiornika. A W ja. A więc A W ty. Jakie parametry wody zalecasz dla neocaridiny? Chcę założyć sześćdziesiąt litrów baniak, a nie chcę się bawić za bardzo w chemika. Czy jest szansa badać przewodność wody w akwarium z neocaridinami? Czy jest sens, przepraszam, badać przewodność wody w akwarium z neocaridinami, skoro i tak dość łatwo jest ją zachwiać? Z góry dziękuję za odpowiedź. Powiem Ci tak, część osób leje zwykłą kranówkę, trzyma na tym neo i wszystko jest ok. Natomiast ja osobiście staram się trzymać neocaridinę na parametrach G H około dziesięć do dwunastu, K H około trzech, powiedzmy tak od dwóch do czterech. To jest takie sensowne, sensowne założenie. P H gdzieś tam około siedem i pół. I w mojej ocenie to są bardzo optymalne i bardzo fajne warunki dla neocaridiny. Ja te parametry badam. W jednym akwarium, jeżeli nauczysz się obserwować akwarium, nie będzie potrzeby badania wszystkich parametrów. No też warto sprawdzić raz czy dwa razy w sklepie akwarystycznym, jakiej jakości masz kranówkę, jeżeli chcesz trzymać na kranówce i wtedy być może, być może to będzie rozwiązaniem dla Ciebie. Dla mnie, no niestety, weryfikacja parametrów to jest podstawa, z tym założeniem, że ja dokonuję tej weryfikacji, kiedy widzę, że w akwarium dzieje się coś nie tak, czy wyrywkowo raz na jakiś czas weryfikuję te parametry. Natomiast co do utrzymania, to jeżeli stosujesz solę, wodę R O yy, i pilnujesz tego wszystkiego, yy, to nie powinno być problemu. Jeśli chodzi jeszcze o inne badania, yy, N H trzy, N H trzy przez N H cztery, yy, N, N O dwa, N O trzy i przy dojrzałym akwarium ten wskaźnik N O trzy jako najważniejszy, ponieważ on będzie Ci się najbardziej zmieniał, ale to tak jak mówię, po aktywności krowe-, krewetek zobaczysz, że tego azotu jest za dużo.
Więc można bez badania, jeżeli zaczynasz, czasem warto jednak pobadać, żeby się nauczyć, trochę rozwinąć. Bartek C. Co sądzisz o połączeniu kirysków i krewetek? I słuchajcie, to jest kolejny raz pytanie na zasadzie, czy trzymać ryby z krewetkami. Znam osoby, które robią to z sukcesem. Ja osobiście, jeżeli mam krewetkę drogą, jeżeli mam na przykład caridinę jakąś drogą i miałbym ją trzymać z rybami, czy w akwarium ogólnym takie na przykład boa, no to chyba bym upadł na głowę. I z tego co wiem, żaden z hodowców tak nie robi. Byłoby to trochę szaleństwo, zbyt duże ryzyko finansowe. Ale jeżeli masz neocaridiny, masz dużo kryjówek, te krewetki są w stanie się pochować, obficie karmisz ryby, tak że nie są zainteresowane konsumpcją krewetek, w takim wypadku możesz, Bartku, próbować, aczkolwiek na pewno będzie część strat młodych. Sylwia D. Czym leczyć grzybicę u krewetek? Sylwio, po pierwsze są stricte środki przeciwgrzybiczne. Ja osobiście korzystałem z takich środków, one są najbardziej skuteczne, natomiast nigdy w życiu bym tego początkującemu nie polecił, ponieważ są to mocne leki, które po pierwsze trzeba na receptę uzyskać, a po drugie, po drugie mogą one sprawić dość duży problem w krewetkarium, mogą też pozabijać obsadę, rozwalić biologię i tak dalej. Sól, nadmanganian potasu. Dwa podstawowe środki, które są używane. Z tego co pamiętam, pleśniawkę bodajże leczy się nadmanganianem potasu. Nie, solą. Solą. Wydaje mi się, że solą pleśniawkę, kąpiel solna. Yy, wyciągasz krewetkę, robisz kąpiel solną takiej krewetce krótką w wodzie z rozrobioną yy, solą i powinno być wszystko ok. Mona, czy mógłbyś zrobić Q and A dla absolutnych świeżynek, takich co ledwo wiedzą co to baniak? Mona, zapraszam Cię do zadawania pytań, nie rozróżniam, czy ktoś jest świeżynką, czy ktoś jest zaawansowany, każdy ma tu prawo za-, zadawać pytania, ale jak chcecie taki dedykowany odcinek, zróbcie sobie wątek, yy, w komentarzach i w tym wątku, yy, dajcie po prostu znać, yy, co byście chcieli wiedzieć. Michał G. Czy stosujesz astaksantynę? Nienawidzę nazwy tego białka. Jak ją podajesz? Jak często, w jakich ilościach i jakiej marki? Stosuję w pokarmach, w których jest jej po prostu dużo. Nie podaję żadnej markowej, ewentualnie podaję, y, produkty, które wskazują, że, y, to białko mogą posiadać. I przykład Red Bee Ambitious od Benibachi to jest taki produkt. Natomiast w swoich miksach pokarmowych i tak dalej nie stosuję tego produktu stricte, żebym miał, y, to białko kupić, y, wyodrębnione, że tak powiem. Uważam, że lepiej jak znajduje się w naturalnym produkcie i wtedy jest o wiele lepiej. Uważajcie z tym barwnikiem przy krewetkach, gdzie zależy Wam na białym kolorze, bo może, przynajmniej ja mam takie doświadczenie, może wpływać na wybarwienie krewetek. Jerzy S B A. Jakie przyrządy pomiarowe polecasz do mierzenia parametrów wody? Co stosujesz w swojej hodowli? I jeżeli chodzi o krewetki neocaridina, jakie są na chwilę obecną najbardziej wartościowe, to znaczy topowe odmiany i jakie giełdy akwarystyczne krajowe i europejskie z nastawieniem na krewetki poleciłbyś? Więc tak, moi drodzy, z tego co wiem, ani w Polsce, ani w Europie nie ma giełd akwarystycznych, gdzie jest nastawienie na krewetki, gdzie stricte są wystawcy krewetek, więc ciężko mi cokolwiek polecić. Wiem, że na W D A wystawia się paru hodowców krewetek. Natomiast żeby to były takie giełdy, gdzie przyjdziecie i kupicie na żywo naprawdę wysokiej, ekstremalnie wysokiej jakości krewetki, takie, z którymi można potem powalczyć, poselekcjonować i dość szybko pójść na konkurs. Ciężko mi powiedzieć, żeby jakakolwiek taka giełda istniała. Raczej tu trzeba się zwracać bezpośrednio do hodowców. Jeśli chodzi o przyrządy pomiarowe, ja bardzo polecam taki, taka firma Voltcraft. Nigdy w życiu nie powiem, znaczy nigdy w życiu, to nie jest w ogóle oferta yy, sponsorowana. Ja używam tej firmy mierniki, jestem zadowolony, jest miernik P H, nie zawodzi mnie, jeżeli potrafi się nim mierzyć P H, yy, to, to jest to bardzo fajny, dość dokładny miernik, z którym, no powiedzmy, mam odczyty, które się zgadzają z, moją wielolet-, z moim wieloletnim doświadczeniem, jeśli chodzi o podłoże. Czyli ten miernik pokazuje mi to samo, co przez wiele lat pokazywały mi inne mierniki z mniejszą bądź większą dokładnością, testy kropelkowe, wyniki na hodowli i tak dalej. Więc to jest taka firma, którą wydaje mi się, że mógłbym polecić. Ehm. Jakie są najbardziej wartościowe top-, topowe odmiany neocaridin? To chyba jest temat na cały oddzielny odcinek, więc tu dziękuję za pomysł. Myślę, że spróbujemy zrobić sobie odcinek o neocaridinach i ich potencjale rynkowym. Myślę, że to może być ciekawe. Wixti Wixti. Dlaczego tak naprawdę nie powinno się krzyżować neocaridin? Ponieważ krzyżując neocaridiny, jeżeli nie wie się, co się robi, yy, uzyskujemy odwrotny efekt niż chcemy. Sprawiamy, że pigmentacja się regresuje, wraca do dzikiej formy. Jeżeli w ten sposób chcemy pójść poszukać czegoś nowego, bo między innymi tak yy, Blood Mary zostały stworzone, tam było bodajże mix krewetek R C yy, z krewetkami z linii Shoko. Yy, I, i w ten sposób, yy, w ten sposób powstaje Blood Mary, czyli można popróbować, ale do tego trzeba mieć dużo baniaków i trochę wiedzy. Natomiast jeżeli nie robimy to w sposób wycelowany, konkretny, to w takiej sytuacji będziemy mieli ten problem, że w naszych zbiornikach krewetki zregresują z kolorem. Moi drodzy, doszliśmy bardzo daleko. Ja teraz skorzystam z takiej chwili tych, co dotrwali, których to interesuje. Słuchajcie, pamiętajcie, że na YouTubie macie opcję wsparcia mnie w tym, co robię. Jest taka opcja yy, wesprzyj. Jakieś tam swoje korzyści macie. Najprawdopodobniej ja te korzyści powiążę jeszcze bardziej ze sklepem, wrzucę na którymś poziomie wyższe progi rabatowe na sklepie i wrzucę też pewnie darmową wysyłkę. Napiszcie, co o tym myślicie. Natomiast wszystkim wspierającym bardzo dziękuję. Ja te środki, słuchajcie, przeznaczam na to, żeby kanał się rozwijał, żeby hodowla się rozwijała, czyli nie idzie to na kawę do mnie, aczkolwiek kawę lubię. A jeżeli mnie wesprzecie, to bardzo mi pomożecie i jednocześnie przyczynicie się do tego, że tych filmów będzie coraz więcej. Więc taki krótki disclaimer, rzadko kiedy yy, wspominam o tym wspieraniu, więc jeżeli ktoś ma ochotę, będę bardzo wdzięczny. Kamilo, Kamilo jeden jeden dwa. Hej, pytanie, może możesz bardziej opisać, jak i czym przykrywasz słoik ten, w którym kisisz jęczmień do lubao, czy nakrętką, czy jakąś tkaniną, gumką, recepturką i czy słoik ładuje, czy do słoika ładujesz cały jęczmień, a jeśli nie, to czy ta pusta przestrzeń czymś wypełniasz? Sorki za długie pytanie. Kamilo, nie ładuję całego jęczmienia, wydaje mi się, że na filmie fajnie to pokazałem, można to przykryć ścierką, można to przykryć sobie yy, gazą i zrobić tak, żeby ten dostęp powietrza był stosunkowo mały, czyli położyć sobie na tym jeszcze jakąś nakrywkę, ale nie zakręcać jej dokładnie. I myślę, że takie rozwiązanie bardzo fajnie będzie wyglądać. Kamil Youngtimer. Czy mogę trzymać z Blue Velvet Yellow King Kongi? Wiem, że to Neocaridiny i Caridiny, podłoże aktywne, P H sześć i pół, sześć osiem, G H siedem. Czy można z Blue Velvet, z Blue Velvetami trzymać jakieś inne krewetki, ale tak, żeby się nie krzyżowały? Nikt nie potrafi odpowiedzieć na to pytanie. Pozdrawiam. Pozdrawiam Cię, Kamilu, niemalże jedenaście miesięcy po tym, jak zadałeś to pytanie. Yy, odpowiedź, słuchaj, jest prosta. Odpowiedź jest yy, prosta. Możesz trzymać, ale część krewetek yy, z rodziny Neocaridina, czyli Blue Velvetów, podczas procesu adaptacji do takich warunków, aczkolwiek Ty nie masz ekstremalnych, yy, może paść, yy, będzie musiała się przyzwyczaić. Natomiast jest trochę osób, które z caridinami prostymi trzymają Blue Velvety. Jeśli chodzi o to, jakie Krewetki można trzymać z neocaridinami, to możesz próbować proste caridiny z tym założeniem, że masz to na parametrach dla caridin. Proste caridiny, czyli krystale, możesz też trzymać tigery, które nie są zaadaptowane do jakichś ekstremalnych warunków i te krewetki myślę, że spokojnie Ci pójdą. Sławek Windix, witam. Neocaridin, podawać wyciąg z migdałecznika, jeśli tak, to czy coś polecasz? Ja generalnie stosuję, słuchajcie, w swoich krewetkariach wyciąg z migdałecznika. No mogę tu polecić siebie, bo też taki produkt stosuję, nie jest on ekstremalnie zagęszczony, to jest pierwsza rzecz. Po drugie, nie odbarwia tak jak niektóre y, produkty krytycznie wody, a możesz też zrobić prostą rzecz, żeby liść ketapangu wrzucić do zbiornika i będziesz miał bardzo podobny efekt. A dodatkowego krewetki sobie na tym liściu y, pojedzą, więc jak najbardziej tak, kwasy fulwowe jak najbardziej na tak, w szczególności jeżeli naturalnie je pozyskujesz. D V M T dwa. Rośliny nawodne w krewetkarium, czy wkładać, jeśli tak, to ile i jakie? Wkładać, natomiast ile i jakie, to myślę, że temat jest na odci- odrębny odcinek. Dajcie znać, czy też chcecie posłuchać o tych roślinach nawodnych, bo myślę, że temat dość ciekawy. Aliens Poster Studio. Witam, mam krewetki Neocaridina Blue Dream i ekstremy-, eksperymentalnie na podłożu aktywnym. Zauważa-, zauważyłem, że mają różne barwy niebieskiego. Jedne są ciemne, drugie jasne, a jeszcze inne mieszane i wyglądają jak diamond. I moje pytanie brzmi, jak rozpoznać w Blue Dreamach gradację i czy jakaś istnieje? Pozdrawiam. Aliens, temat na oddzielny odcinek. Tego Ci niestety tutaj nie odpowiem, bo nie odpowiem, bo musiałbym nagrać materiał, musiałbym to y, pokazać Wam też te krewetki, dlatego to będzie na pewno temat na jeden z odcinków. W szczególności, że teraz Neo poświęcam trochę więcej czasu, więc też trochę tej wiedzy o Neocaridinie będzie. Patryk J. Ja posiadam od dawna Red Cherry. Niedawno zobaczyłem, że większość krewetek ma jaja, ale później jaja znikły. Nigdy wcześniej nie widziałem u swoich krewetek jaja, tym bardziej młodych. No i był glon, którego krewetki nie jadły, to się zdenerwowałem i wszystko wyciągnąłem z akwarium i błądzę po internecie, oglądając film typu jak zacząć z neocaridiną. To był dopiero prolog, a teraz pytanie, jak wyhodować glona, którego krewetki będą jadły, ale tak, żeby nie było innego glona, którego krewety nie lubią. Co do innego glona, no to, to, to jest temat rzeka, prawidłowe prowadzenie krewetkarium, odpowiednie oświetlenie i tak dalej. Co do y, tego puszka, który ja tak ubóstwiam, naprawdę wiem, że już obiecuję to od długiego czasu, ale w końcu się zabiorę i zrobię Wam oddzielny film, jak takiego glona wyhodować. A podpowiem, że można już wstępnie szukać na to odpowiedzi w poradnikach, jak ja zakładam krewetkarium.
Arturo C. Co z tymi neocaridinami Yellow? Dlaczego ta odmiana jest trudniejsza do hodowania w porównaniu z innymi neo? Arturo, generalnie założenie jest takie, że ona nie jest trudniejsza, bo to jest ta, praktycznie no, neocaridina tak jak każda inna. Natomiast ja z doświadczenia swojego i wiele innych hodowców wskazuję, że Yellow lubią grymasić, lubią paść w sposób niespodziewany, lubią nie zaadaptować się do zbiornika, mają swoje humory, aczkolwiek te, które teraz do mnie y, przyszły niedawno z Tajwanu, które mogliście oglądać na ostatnim odcinku, całkiem dobrze sobie radzą. Więc to jest po prostu takie nasze doświadczenie hodowlane, że Red Cherry przeżyje na wszystkim, a Yellow potrafi pomarudzić. Fifi G. Czy piasek nadaje się do krewetkarium Neocaridina, mieszany z niebieskim i żwirkiem? Ja nie jestem zwolennikiem kolorowych piasków do krewetkarium. Już trzymajmy te krewetki w sposób naturalny, wydaje mi się to najfajniejsze rozwiązanie. Natomiast, natomiast ja powiem jedną rzecz. Ja jestem wyznawcą kwarcu. Wszystko, na czym trzymam krewetki, to jest kwarc i tego nigdy nie zmienię. Dobrze, moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za wytrwanie do tego momentu odcinka. No i powinno Wam się teraz na, na ekranie pojawić magiczne hasło do kolejnego produktu. Je, życzę Wam powodzenia. Link do sklepu macie w opisie, gdzie można sobie to nasze Lubao złapać. No i jedna bardzo ważna rzecz. Jeżeli wbijecie pod tym filmem dwieście łapek w ciągu godziny, to robimy następną promocję na kanale, na sklepie za złotówkę. Ale tutaj no dwieście łapek to już na pewno będziemy musieli nad czymś ciekawym pomyśleć. Może wyskoczymy poza grupę produktów marki Shrimp Time. Wszystkim, którzy wytrzymali, dziękuję. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli macie ochotę, możecie mnie wesprzeć i pamiętajcie, keep on, keep on shrimping.